Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby sobie wykonać karę z ostatniego odcinka, czyli właśnie z tego, gdzie, moi drodzy, musiałem znaleźć wszystkie sławy. Niestety mi się to nie udało, bo nie znalazłem alienowego fejma i, moi drodzy, tam mówiłem wam, żebyście w komentarzach pisali jakieś fajne kary, ja którąś wybiorę i zrobię w kolejnym odcinku. I moi drodzy, jedna z kar, która tam była dosyć mocno lajkowana, tam nie wiem, ponad sześćdziesiąt łapek chyba miała, to jest wbić tysiąc pięćset pucharków, obojętnie na jakiej postaci, bez gadżetu, moi drodzy. No i tak się zastanawiałem, co ja mogę wbić. tysiąc pięćset w sumie, no nie wymaga jakoś mega dużego skilla, da się to wbić bez gadżetu, tak sobie myślę, no mogę zagrać e, czymkolwiek i po prostu nie używać tego gadżetu, ale postanowiłem, że zagram Melody, gdzie ten gadżet jest bardzo potrzebny, bo moi drodzy, Melody bez gadżetu, no to e, no nie ma tej tarczy, a ta tarcza jednak no pomaga, wiele razy mo- może uratować. I powiem wam, że może być to troszeczkę bardziej skomplikowane, więc wydaje mi się, że dosyć spoko postać wybrałem. Dajcie znać w komentarzach, co właśnie wy o tym sądzicie. Dużo osób tam pisało, żebym, nie wiem, wbijał Hanka dwa tysiące. No widzowie, szanujmy się. Wiem, że ja ostatnio wbiłem postać, yy, czyli Chucka na dwa tysiące, ale no bez przesady, żebym ja wbił Hanka, moi drodzy, na dwa tysiące. To jeszcze nie ten level, to jeszcze nie ten level, więc ja muszę tutaj zapamiętać, że w ogóle nie mogę klikać gadżetu, moi drodzy, <laughs> nie mogę klikać gadżetu, więc mam nadzieję, że nie kliknę niechcący. No i fajnie, jakbyśmy, moi drodzy, właśnie to wygrali i dobili te tysiąc pięćset pucharków. Brakuje nam w tym momencie chyba pięćdziesiąt puszek, więc no zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja sobie tutaj klikam, no nie mogę gadżetu, nie mogę gadżetu po prostu kliknąć, więc muszę się kręcić dookoła bez gadżetu. Gdybym miał gadżet, to może bym napadł tą Jessie, tak szczerze działko by mnie dobiło, ale Jessie bym przynajmniej porobił. No a tak to troszkę ciężej będzie, więc no zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało, moi drodzy, właśnie w tym meczu bez gadżetu. Jeszcze kurczę, na hyperze ten gadżet tak oddaje, bo on ma jeszcze wtedy więcej tej tarczy, no ale niestety nie mogę, niestety nie mogę, więc taką znerfioną, znerfioną, moi drodzy, melodię wbijam. No zobaczymy, na razie jak widzicie wygrywamy czterdzieści siedem procent u nich, siedemdziesiąt jeden procent u nas, więc fajnie, żeśmy coś tam napadli, no, ale mimo wszystko no nie wiadomo, nie wiadomo czy nam się uda wygrać, bo tam ta, moi drodzy, koletka wyleciała hyperem, zadali trzydzieści dziewięć procent, Herbertus jeszcze tutaj wjeżdża. Nie no, tutaj akurat już powinno być zwycięstwo. Jeszcze ja jak się podleczę, to wjeżdżam, moi drodzy, tam właśnie z tymi hyperami. No kurde, ja nie miałem przecież tego, <laughs> odklejka. Zapomniałem, że ja nie mogę przecież kliknąć, moi drodzy, gadżetu. Ja myślałem, dobra, kliknę sobie gadżet, będę miał z cztery tysiące tarczy, ale nie mogę. No i niestety, moi drodzy, nie do końca to wyszło tak, jak powinno wyjść, ale ważne, że dostaliśmy, moi drodzy, plus osiem pucharków, mamy tysiąc czterysta sześćdziesiąt jeden, więc brakuje nam trzydzieści dziewięć puszek, to jest jakieś pięć gierek chyba, coś takiego, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wy oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, kto z was jeszcze tego nie robi, wpadajcie koniecznie na mój drugi kanał, na kanał Panda Off. Tam też wlatują, moi drodzy, odcinki z B S A, z najlepsze momenty z live'ów, więc mam nadzieję, że wam się spodobają. Zresztą wiem, że wy uwielbiacie live'y, więc polecam właśnie subskrybować drugi kanał, żeby nie przegapić żadnego odcinka. A teraz live'ów nie ma, bo są święta, dlatego, moi drodzy, ja sobie spędzam święta z rodzinką. Mam nadzieję, że wy również i z live'ami wracamy Od stycznia, moi drodzy, więc tam, nie wiem, pierwszy, drugi stycznia myślę, że odpalimy jakiegoś live'ika, e, więc e, na spokojnie, ale jak komuś brakuje live'ów, to polecam właśnie wbijać na drugi kanał, tam są odcinki z najlepszych momentów, więc zapraszam, nie przegapić się na pewno żadnych ciekawych momentów, które były na live, jeżeli właśnie będziecie subskrybować drugi kanał z dzwoneczkiem. Dobra, no nie, nie mów, że jeszcze zdaszowałem jak debil. Czy ja zdaszowałem jak upoś, moi drodzy? Czy ja naprawdę zdaszowałem jak upoś? Zdaszowałem jak upoś, dobra, nieważne. Ale ważne, że tutaj, moi drodzy, yy, Przygodix bardzo fajnie sobie jeździ czakiem i nokautuje wszystko. Ja myślę, że <laughs> będę bardziej defił, tak szczerze, tą melodię, bo ona bez tej tarczy, no to średnio może napaść, no szybko można ją znokautować, a ta tarcza jednak jej dużo pomaga, no ale ważne, że kolejne zwycięstwo udało nam się tutaj ogarnąć. Lecimy dalej, trzydzieści pucharków jeszcze nam brakuje, więc mam nadzieję, że właśnie to dobijemy. No i oprócz tego, że wbijecie na kanał Panda, to również zapraszam was bardzo serdecznie na mojego Instagrama, czyli na Instagrama Pandzia Gaming, tam też wrzucam jakieś fajne rzeczy, możecie również dołączyć do mojego kanału nadawczego, czyli do piwnicy Pandy, gdzie mamy prawie pięć tysięcy ludzi, niedługo może dobijemy, więc mam nadzieję, że nam się uda. Dobra, spróbuję teraz bardziej napaść, spróbuję w tym meczu bardziej napaść. Jeszcze dwa ataki, będę miał ulta, może jak teraz w miarę szybko przejdę, to uda się, moi drodzy, coś tam ciekawego wykminić. Jeszcze jeden atak i będę miał ulcika. Dobra, czy uda mi się, moi drodzy, na przykład na tym kolcie naładować? Ciężko, muszę się podleczyć, no i jeszcze mnie znokautował. Dobra, ważne, że tutaj jest Koletka na ataku, ona oczywiście za dużo nie zrobi, bo Colette to jest postać, która powinna defić, a nie atakować. Spróbujmy może, aha, czekaj, nic nie spróbuję, bo sobie odjechał ode mnie. Dobra, tutaj jakbyśmy porobili tego wariacika, może jeszcze jakoś przejdziemy na ten save. Dobra, coś tam zadałem. Nie najgorzej. Ty, dobra, ja się kręcę, ja żyję, ja żyję, ja żyję. Nie walnąłem ani razu gadżetu, więc jest dobrze. Powinniśmy, moi drodzy, to wygrać, tak mi się wydaje. Fajnie się tutaj Przygodix przejechał. Dobra, mamy to. Kolejne zwycięstwo za nami, więc uważam, że naprawdę dobrze nam idzie i ani razu jeszcze gadżetu nie kliknąłem. Ja się też bałem, że nie wiem, niechcący kliknę ten gadżet, wtedy byłaby lipa, ale mam nadzieję, że te tysiąc pięćset dobijemy bez gadżetu. Brakuje nam chyba trzech gierek, moi drodzy, chyba tylko i wyłącznie trzy giereczki jeszcze nam są potrzebne, aby właśnie dobić te tysiąc pięćset bez gadżetu, więc miejmy nadzieję, że nam się to uda, moi drodzy. Czekamy, aż Przygodix kliknie ready i lecimy. Przy okazji osiemdziesiąt dziewięć tysięcy sto sześćdziesiąt puszek, fajnie, fajnie, coś tam podbiłem w tym sezonie. Co prawda, moi drodzy, w ogóle się nie skupiam na tych pucharkach, tak jak w tamtym, w tamtym sezonie dobijaliśmy sto tysięcy, teraz w ogóle nad tym nie patrzę, ile nawet mam puszek, ale dziewięćdziesiąt koła pewnie dobiję w tym sezonie, no bo no mało brakuje, a jak jeszcze planuję sobie coś powbijać wyżej, może jakąś kolejną postać na dwa tysiące pucharków, no to pasuje właśnie te dziewięćdziesiąt koła dobić, przynajmniej fajnie będzie wyglądało, ale no sto tysięcy na razie, na razie myślę, że sobie odpuszczam, bo bez sensu jest grać cały sezon, żeby bić tylko i wyłącznie sto tysięcy, a tak to przynajmniej y, Nagram wam parę fajnych odcinków, gdzie wbijam jakieś postacie wyżej albo jakieś różne rzeczy wykonuję, tak jak w dzisiejszym odcinku, czyli karę z ostatniego odcinka, a może niedługo nagram kolejny taki odcinek jak ostatnio, gdzie znowu jakąś karę będziecie mogli wymyśleć, jak coś mi się nie uda. No i fajnie, wiedziałem, że on będzie czekał, aż mnie będzie mógł przejechać. Dobra, tutaj kurde, nie znokautowałem jej, ona ma już hypera, ja chyba hypera jeszcze nie mam, ale mi mało brakuje. No właśnie, dwa ataki mi dosłownie brakuje, więc mam nadzieję, że tu przejedzie ten wariacik. Zresztą oni mają jedenaście procent, <laughs> więc bez problemu ich napadamy. No i znowu bez używania gadżetu. Znowu, moi drodzy, gadżetu nie użyłem, więc jest ok. tysiąc czterysta osiemdziesiąt osiem. Dwie gierki. Dwie giereczki tylko i wyłącznie nam są potrzebne, aby właśnie ten challenge wykonać, więc uważam, że dosyć spoko. Wydawało mi się, że będzie troszeczkę trudniej. No ten gadżet oczywiście bardzo pomaga przy melodii. No ale myślałem, że nie wiem, będzie trudniej z tym właśnie bez tego gadżetu, znaczy, a jak widzicie, no w miarę to idzie, w miarę to idzie, chociaż bardziej e, zamiast atakować, to coś tam staram się defić mniej więcej, no bo wiem, że no o wiele łatwiej jest mnie zbić. No i tutaj mnie bardzo mocno zbił akurat ten Angelo, dwa ataki mnie już nie ma, jeszcze trzeba uważać, żeby ta mm, Jessie nie naładowała sobie działka, bo jak ona naładuje działko, to sporo może zadać, tym bardziej na jakimś hyperze. Wjeżdża jeszcze jakiś Berry, okej, Berry'ego akurat fajnie żeśmy znokautowali, coś tam zadali, ale no oni akurat za, za dużo nie zadadzą. Oni naprawdę, moi drodzy, za dużo nie zadadzą. Dobra, fajnie sobie przejdziemy tutaj, teraz możemy coś tam ciekawszego zadać. No nie mogę znowu gadżetu kliknąć, więc jak widzicie, szybko mnie nokautują. Tak to bym przeżył troszeczkę dłużej i zbił jeszcze więcej i oni też nam w miarę zbijają, zobaczcie, do pięćdziesięciu procent nam zbili. Ten Angelo jeszcze tutaj coś próbuje. Dobra, Jessie akurat mega gównianie rzuciła działko, więc to jest plus. Ja tutaj za bardzo właśnie nie mogę nic zrobić, bo co z tego, że naładuję ulty, jak nie mam za bardzo jak przejść. pięć procent brakuje, no musi przejechać nasz czak, musi przejechać nasz czak. Ja mam prawie ulta, mam prawie hypera, no ale tak jak mówiłem, moi drodzy, za dużo ja nie zrobię, chociaż teraz jak przejdę, no to bardzo fajnie udało nam się tutaj zbić, jeszcze ja bym tutaj dobił, no jakbym kliknął gadżet, to praktycznie moja melodia byłaby niezniszczalna. Zresztą, moi drodzy, też ostatnio na moim TikToku, którego też polecam sobie zaobserwować, wrzuciłem bardzo fajnego shortsa, gdzie shortsa, TikToka, gdzie, moi drodzy, grałem Melody i zbiłem cały save, sto procent save'u zbiłem samemu grając Melody w chyba szesnaście sekund i no to było dosyć mocne. Polecam zobaczyć, to jest ostatni TikTok na moim koncie, więc jak ktoś z was nie widział, to polecam obczaić. A my, moi drodzy, lecimy gierka o wbicie tysiąc pięćset na Melody bez używania gadżetu, więc kara z ostatniego odcinka wykonana. No i zobaczymy, czy jak zagram kolejny jakiś challenge na odcinku, czy uda mi się go przejść, a jeśli nie, no to znowu będziecie mogli mi wymyślać jakieś kary, tylko właśnie wymyślajcie takie trudne, ale w miarę do przejścia, czyli na przykład taka, bo jakbyście mi kazali te dwa tysiące na Hanku, to to widzowie bez szans. No tutaj mega odklejka z ich strony, zostawili nas na sejfie, a nasze trzy postacie zbijają o wiele więcej od tamtych, więc moi drodzy, bez żadnej przegranej udało się tutaj wbić tysiąc pięćset bez używania gadżetu również, więc ja, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że tak, to łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć!